Tu mamy magazyn energii dla potrzeb naszych domu, naszego jednorodzinnego, zbudowany w styczniu w tym roku, także już chwilkę pracuje. Mamy trzy fazy i to nam mocno skomplikowało życie. To są akumulatory z Volkswagena.
Mhm. Samochodu elektrycznego? Powiedz mi, gdyby była jakaś apokalipsa, brakło prądu, to na ile Ci wystarczy ten magazyn?
Tak, natomiast wracając do fotowoltaiki naszej, mamy u góry falownik SMA. Czy lepszy, czy gorszy, różne opinie są. Parę złotych kosztował. Myślę, że jednak będzie z tych lepszych. Brałem taki, a nie inny, z tego tytułu, że jak budowaliśmy się, montowaliśmy to wszystko, to praktycznie był jako jedyny dostępny z pasywnym chłodzeniem. Przez 95% swojego czasu pracuję jako pasywny, czyli go tutaj nie słyszę po prostu w biurze.
Powiedz naszym widzom, co to jest to pasywne chłodzenie.
Tak? Już Wam wszystkim tłumaczę. Pasywne chłodzenie polega na tym, że urządzenie musi się chłodzić, tak? Wiadomo, jest to falownik, przetwarza prąd stały na zmienny, wytwarza się energia cieplna. Urządzenie, żeby się nie spaliło, musi ją oddać gdzieś, tak? Praktycznie wszystkie falowniki mają wentylator, żeby to usunąć. Jedne pracują ciszej, drugie pracują głośniej. No jednak jak widzicie, tu jest biuro i te dźwięki poniekąd mogą być raz po raz upierdliwe, głośne, przeszkadzające, dlatego zdecydowaliśmy się na taki. Ten na przykład w tym momencie idzie pod obciążeniem nominalnym, tak? Pracuje wentylator dodatkowy.
Mhm.
Tak? Stosunkowo jest cicho, a mówię, przez większość pory roku, jeżeli mówimy o okresie letnim, gdzie to słońce jest wysoko, teoretycznie uzysk powinien być większy z paneli fotowoltaicznych. Niestety no, czarny dach, czarny panel, wszystko się grzeje dosyć mocno i wbrew pozorom uzysk jest troszkę mniejszy i wentylator się nie załącza. O, kot postanowił, że idzie.
A proszę, wariat. Tak jest.
Obok falownika mamy wszystkie zabezpieczenia, które są potrzebne pod system fotowoltaiczny i dodatkowo tam siedzi taki mały licznik, który jest przeznaczony dla pompy ciepła. Typowo pod nią mierzę, sprawdzam, że tak powiem, jak się zachowuje, jakie są zużycia bezpośrednio na samej pompie ciepła, czy to na ogrzewanie, czy to na ciepłą wodę użytkową.
To co? Baterie.
Idziemy. Podejdziemy dalej i zobaczymy.
Jaka jest powierzchnia Twojego domu?
Powierzchnia domu to jest plus minus 140 m2.
Mhm.
Wystarczające dla 2+1 rodziny?
2 plus 2.
O, proszę.
Akurat druga córka jest na tańcach, także jej teraz nie ma. Mają próby przed występami. Ale w zupełności jest wystarczające i tak jak widziałeś, jest jeszcze miejsce na powierzchnię typowo biurową, przeznaczoną bezpośrednio dla mnie.
I tutaj mamy man cave tak zwany, czyli twój warsztacik.
Taki mały, mały podręczny warsztacik, gdzie są, wiecie, takie wszystkie rzeczy, które są niepotrzebne w domu, ale w domku są potrzebne. Jak widzisz, jest piła, jest karcher, jakieś tam wiertarki, dmuchawy, podkaszarki, gdzieś to musi leżeć, o kwiatki, rzeczy, które nie mogą stać po prostu w garażu zimą. No gdzieś trzeba było to wszystko wrzucić, tak?
Nas interesuje to i to. Opowiadaj, proszę.
Już opowiadam. Tu mamy magazyn energii dla potrzeb naszych domu, naszego jednorodzinnego, zbudowany w styczniu w tym roku, także już chwilkę pracuje. Niestety, jak widzicie, jeszcze nie jest skończony. Jeszcze troszkę czasu jest potrzebne, żeby to wszystko ogarnąć, ale pod względem funkcjonalności jest już funkcjonalny, działa, sterowalny. Testy robiliśmy, wszystko jest ok, tak? Jest to rozbudowany układ ze względu na to, że mamy trzy fazy w domku naszym jednorodzinnym. Praktycznie u każdego teraz jest, w każdym jednym nowym budynku są trzy fazy. I to nam mocno skomplikowało życie, tak? Bo mamy trzy falowniki, które są odpowiedzialne, każdy za swoją fazę. Mogłem to zrobić inaczej, jeżeli bym robił sobie na przykład od razu fotowoltaikę i od razu magazyn energii, wtedy bym mógł sobie połączyć, że tak powiem, rolę falowników, tak? W tym momencie został mój falownik z instalacji, który przed chwileczką widzieliśmy. On nam przetwarza energię słoneczną bezpośrednio z prądu stałego na prąd zmienny. Natomiast te <laughs> robią w drugą stronę robotę, bo one nam z prądu zmiennego robią prąd stały, tak? Ładujemy sobie akumulatory. Każdy akumulator ma w nominale około tam 7 kW. Wiszą 3.
Z czego to są akumulatory?
Z czego to są akumulatory? To są akumulatory z Volkswagena.
Mhm. Z samochodu elektrycznego?
Tak, samochodu, znaczy inaczej, to sprzedaje, to jest produkcji naszej LG. Oni to sprzedają do Volkswagena. To generalnie idzie jako baterie, jako pakiety pod samochody, tak? Skąd one przyjechały, do końca nie jestem pewien, natomiast one były jako nowe, nie miały klem podłączanych, w 100% sprawne, funkcjonujące, bez przebiegu, bez podłączania, że tak powiem, do instalacji. Czy łącznie mamy tutaj 21 kW w nominale zamontowane. Pracuje fajnie, Mamy tego prądu, tak jak teraz mamy już okres, powiedzmy, wiosenny, świeci nam słoneczko, jesteśmy praktycznie niezależni, tak? Sytuacja się troszkę zmienia na okresie zimowym, czyli tak jak mówię, jak pracowaliśmy w styczniu, tych dni słonecznych było stosunkowo mało, no to jednak tej energii nam brakowało, tak? Jednak pompa ciepła plus potrzeby budynku przekraczało nam te 20 kW dziennie, tak? Nie byliśmy w stanie się napędzić, natomiast jak już jest słoneczko, już się zrobiło tak w miarę przyjemnie, stanęła pompa ciepła, bo już nie ma potrzeby grzania, praktycznie nie, chyba nie grzejemy już od 3 tygodni. W zupełności nam wystarcza to wszystko.
Powiedz mi, gdyby była jakaś apokalipsa, brakło prądu, to na ile ci wystarczy ten magazyn?
Na ile mi wystarczy? Wtedy bym musiał się, wiadomo, przestawić, tak?
Mhm.
Z zużyciem swoim energii elektrycznej w budynku. Bez udziału, powiedzmy, pompy ciepła, bez grzania budynku, no to praktycznie nie wykorzystam tego, tak? Bo doładuje nam się ze słońca i będziemy w jakikolwiek sposób niezależni. Natomiast, no wiadomo, jak nie będzie słońca, zostaje tylko i wyłącznie agregat, który trzeba podpiąć pod ten układ, żeby to jakkolwiek doładować, tak? No wiadomo, bez ogrzewania też nie pożyjemy, no to siłą rzeczy, jakby była apokalipsa, nie byłoby prądu, jest zima, no nie pociągniemy na tym, tak? Jest potrzebne jeszcze zewnętrzne źródło energii elektrycznej, no najprościej agregat.
Czy masz jakieś sterowanie tego?
Tego układu tutaj, ten układ ma swoje sterowanie jak najbardziej.
Tak.
Ono jest ustawione, ono jest zaprogramowane. Mamy te trzy falowniki, które się łączą poprzez takie cudo, które jest tutaj zamontowane.
Mhm.
To cudo swoje zarządza ładowaniem, zarządza rozładowaniem, mierzy nam zużycie energii na budynek, ma to dostęp do internetu, łączy się przez Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. Same falowniki, te, które tutaj są,
Czy masz jakąś apkę, która tym steruje?
mam aplikację, która pokazuje, jak najbardziej to Wam najwyżej później pokażę. Ale teraz tego, oczywiście wykresy są i tak dalej, i tak dalej, także dosyć mocno rozbudowane urządzenie jest i aplikacja. Natomiast falowniki, te, które tutaj są, mają funkcję UPS-a, tak? Czyli w momencie, jak nam zrzuci się energia elektryczna z sieci, tak, z jakiegoś tytułu, tak? Awaria na sieci, wiatr, usterka, cokolwiek innego, to ja na dobrą sprawę prąd mam cały czas, bez przeskoku, bez wyłączania, bez niczego. I czas przełączenia jest liczony w milisekundach, także u mnie nawet światło po prostu nie mruga.
Mhm.
Jak one się przełączają, jak dostaję, że tak powiem, z powrotem, falowniki dostają zasilanie z sieci, z powrotem wracają do pracy. Ich zasada jest taka, że albo pracują wszystkie trzy, albo nie pracuje żaden, tak? Czyli jeżeli jest usterka na sieci, nie wiem, zdarzyłoby się, że nie ma jednej fazy, one i tak wtedy czerpią, że tak powiem, z siebie prąd, a nie z tej jednej fazy. Co jeszcze? Zobaczcie, tu jest na przykład sterownik, który wisi, który gdzieś docelowo będzie założony na ścianie, na którym wszystko ładnie widzimy w tym momencie, jak to funkcjonuje.
Mhm. To opowiedz pokrótce, co tu...
Już Wam opowiadam. Po lewej stronie tutaj mamy grida, czyli mamy sieć, czyli to nasze zewnętrzne zasilanie, które nam przychodzi u nas, sieciówka. Czyli mamy w tym momencie na minusie jesteśmy, 3300 tam watów, czyli oddajemy po prostu do sieci prąd. Zobacz, jak nam teraz ładnie skoczyło, żona piecze, widzisz? Tu mamy zużycie nasze na budynku, 4700 teraz.
Okej.
Jest słoneczko, świeci, żona piecze placki, zużycie idzie. Rozbite na każdą jedną fazę, ale jaka jest nierównomierność na fazie, na przykład 2,5 kW jest na dwójce, a na trójce jest 80, nie? No i mamy inwerter nasz podpięty, 7180 nam leci z fotowoltaiki. Akumulator nasz mamy załadowany na 99%. Napięcia mamy teoretycznie jeszcze bezpieczne, tak? Bo jesteśmy 49,3 V. Także to nie są akumulatory typowo wysokonapięciowe typu 500 V, 600 V, gdzie jak podejdzie dziecko, nie daj Boże, gdzieś dotknie, to już dziecka więcej nie zobaczymy. Przyjmuje się niby, że te 50 parę voltów jest jeszcze napięciem bezpiecznym dla człowieka. Co jeszcze Wam tutaj mogę pokazać? Jest troszkę zabezpieczeń do tego układu, które są tutaj powkładane, jakieś tam kontrolki faz, jest też licznik, żeby tak cały układ wiedział, jak to funkcjonuje. Ma swój licznik, który jest zamontowany do układu i zlicza nam cały czas prąd, tak? No bo one przecież muszą wiedzieć, kiedy nasz budynek pobiera energię, a kiedy musimy sobie pobrać z sieci, tak? Układ też się sam kompensuje, tak? Wiadomo, mamy ogranicznik ich, żeby nam puściły odpowiednią moc na fazę i w momencie, kiedy przekraczamy sobie napięcie na budynku, tak, zużywamy zbyt dużo z danej fazy, on dobiera sobie brakującą ilość energii z sieci. Układ pracuje bez, że tak powiem, mojej ingerencji, założony, odpalony, działa. Wszystkie informacje zwrotne, typu jakieś awarie, cokolwiek, zanik sieci i tak dalej, i tak dalej, jesteśmy od razu informowani albo na sterowniku, albo dźwiękowo, albo poprzez aplikację dostajemy sygnał, że coś się wydarzyło nie takiego na sieci.
To co? Lecimy dalej?
To co? Chyba idziemy dalej pooglądać.
Rekuperacja?
Idziemy, zobaczymy rekuperację.